Cześć, jestem Luxior i dziś pokażę wam Fortnite'a dwadzieścia i on będzie gdzieś w strefie. Ja zaraz poczekam, gdzie będzie strefa. O! Musicie na sam środek sobie popatrzeć. Na sam środek. Czyli chyba gdzieś tutaj, ale nie wiem. Środek to jest tutaj. No. O, jak widzicie jest. No, tutaj jest. No. On będzie w byle jakiej strefie zawsze po środku, więc pamiętajcie. Dzięki za oglądanie i cześć.